Witamy wszystkich szlachetnych Lachów, Lechów, Wenedów, Sarmatów, Polachów, Polaków, Słowian. Drodzy Państwo, taka wyliczanka troszkę, ale przychodzi nam zastanowić się, kim my jesteśmy, kim będziemy w przyszłości. Witamy tutaj i przedstawiamy panią Dorotę Lechwar, kasztelana krakowskiego. Moglibyśmy powiedzieć kasztelana wielkiego krakowskiego, bo Kraków królewskim miastem jest najważniejszym. I w tym projekcie naszym odbudowy samorządności grodowej, powiatowej, ale miastach na prawach powiatu, no wybraliśmy Kraków na pierwsze miejsce i opatrznościowo pierwszym kasztelanem grodowym została pani Dorota Lechwar. Miejmy nadzieję, że to przejdzie do historii. Kasztelan to jest ten, co broni miasta, co broni grodu. W tym przypadku broni królewskiego grodu. W tej formule oczywiście, kiedy my nie mamy jeszcze realnej władzy, broni, jakby to powiedzieć, w sensie opinii, poglądów, pewnych zaleceń, petycji i tak dalej, i tak dalej, ale przede wszystkim wyrażając do mieszkańców miasta Polski i świata, urbi et orbi, wyrażając pewne zdania na temat, co się dzieje w Krakowie, co się dzieje też w Rzymie, bo pani Dorota jest w Rzymie w tej chwili. Można powiedzieć, że to są dwa bardzo ciekawe miasta, prawda, Rzym i Kraków, gdzie przyjmuje się i walczą o to w tej chwili, w tej wojnie ukraińsko-rosyjskiej czy rosyjsko-ukraińskiej o drugi Rzym, tak, czyli o Kijów, a niektórzy mówią nawet o trzecim Rzymie, ale oczywiście drugim Rzymem przyjmuje się, pani Dorota mnie potem sprostuje, Konstantynopol. Był wczoraj Bartłomiej I, patriarcha Konstantynopolu, pana Andrzeja Dudy, tak, porozmawiali sobie. I właśnie może byśmy, pani Doroto, bo pani jest tym najmocniejsza, zaczęli na ten temat rozmawiać, bo bardzo wielu z nas nie zdaje sobie sprawy, że wojny najczęściej toczą się albo o ideologię, a jak jej nie ma, to najczęściej się toczą o religię. Pamiętamy, XX wiek to raczej były to wojny ideologiczne, czyli Lenin, Stalin et consortes po rosyjskiej stronie, Hitler swoim Mein Kampf po drugiej stronie i to były wojny ideologiczne, tak? Oczywiście pod spodem prawdopodobnie też ktoś na tym ugrywał, przecież państwo watykańskie powstało w 1929 roku, oprócz tego państwa kościelnego, które jeszcze wcześniej istniało, więc ono też miało swoje interesy i wiele jednak innych religii też ugrywało swoje. Natomiast teraz ewidentnie Putin nie ukrywa, że prowadzi wojnę też jakby cywilizacyjno-religijną, to znaczy jemu chodzi o to, że budując pomnik Włodzimierza, powiedzmy Wielkiego, tak, Włodzimierza, założyciela Rusi Kijowskiej w Moskwie, daje do zrozumienia, że najchętniej widziałby Kijów w granicach Rosji. On tego nie ukrywa i że w jakimś sensie jest to wojna na zlecenie patriarchatu moskiewskiego, który no, chciałby, żeby Kijów był mu podległym, a wiemy, że Kijów się odseparował i poszedł znowu z powrotem w część konstantynopolską, czy konstantynopolitańską. No pani jest tym oczywiście mocniejsza od nas.
I no dlatego to konwersatorium dzisiaj królewskie, gdzie król rozmawia z kasztelanem, ale też z radcą, ze senatorem, bo kasztelan grodowy z urzędu jest doradcą króla, jest członkiem Rady Senatu, prawda, Rady Królewskiej. I chciałbym, korzystając z pani wiedzy, doświadczenia i poglądów, no, powiedzieć tutaj jakby w tej formule konwersatorium, ale żeby inni się przysłuchiwali i wyciągali wniosków, czy o co tu tak naprawdę chodzi, jeżeli chodzi o wojnę cywilizacyjno-religijną Rusi Moskiewskiej, tak ją nazwijmy, z Moskowitami generalnie, czy Moskowitów, bo trudno to powiedzieć Ruś Moskiewska, ale dobra, moglibyśmy się uprzeć, że jest to Ruś Moskiewska, Moskowici z Rusią Kijowską, i tu już nie ma wątpliwości, tak? Czyli z dzisiejszą Ukrainą, która też jakby wyzbywa się w sposób bardzo dziwny nazwy Ruś. Przyjmuje się, że Rusinów na Białorusi jest jeszcze 40-50%, natomiast Rusinów na Ukrainie jest jakieś 10-20%. Musimy sobie uświadomić, że Rusini to jest etniczna słowiańska ludność, tak? Tak jak my Polacy tutaj, czyli Ukraińcy to są przybysze z obcych terenów, nie będziemy teraz jakby szukać z Tury, czy z Chazarii, czy z głębi Rosji i tak dalej, to nie jest takie może istotne, ale to nie są rodowici mieszkańcy i Rusinów jest tam bardzo niewielu już, więc można przyjąć, że Ukraińcy, rozumieni po dzisiejszemu, w jakimś sensie są przybyszami na tę ziemię, czy nawet niektórzy mogliby się pokusić o słowo okupanci. Jeżeli mówimy o Rusi Kijowskiej, to mamy tutaj odniesienie do 998 albo 988 roku mniej więcej. Są czasy Rusi Kijowskiej i przyjęcie chrztu, czyli niedaleko po Mieszku I. Wchodzimy w czasy Włodzimierza Wielkiego, czasy Chrobrego, potem 1018 wizytuje, w cudzysłowie oczywiście, Bolesław Chrobry Kijów, zaznaczając, kto tu jest jakby to powiedzieć, zwierzchnikiem, to dobre słowo, zwierzchnik, nie panem, tylko władzą zwierzchnią i wbijając słupy na Dnieprze, o czym się w ogóle milczy. Tak? Pamięta się o słupach na Łabie, pamięta się o słupach w Słupie, cośmy ostatnio byli w Prusach, czyli na ziemi chełmińskiej, a w ogóle się zapomina o tym, że nie tylko szczerbiec na bramę, bo to takie efektowne Matejko to namalował, ale jednocześnie to są bite słupy graniczne na Rusi. No, można powiedzieć, że Chrobry mógł działać pod wpływem papiestwa, które chciało ogarnąć dzisiaj rozumianą wiarę, no, niektórzy się mylą, mówią prawosławną. Chciałbym, żeby pani na ten temat powiedziała, czy Ukraina ma wiarę prawosławną, czy grecko-katolicką. Jak to wygląda z pani punktu widzenia ten konflikt? Jak wygląda podział Europy Słowiańskiej i Rzymu na te obediencje, na te po prostu wyznania, czyli prawosławie, grekokatolicy i tutaj my, rzymscy katolicy i jeszcze tutaj religia została zniszczona, czyli liturgia słowiańska. Jakby pani w tym kontekście nas tutaj uświadomiła, jak pani to widzi? Bardzo prosimy, oddaję pani głos.
Dobry wieczór, pozdrawiam wszystkich z Rzymu. No, ja obserwując już od dłuższego czasu, ta wojna, ona nie powstała tak nagle. Było już to zaplanowane dużo, dużo wcześniej.
Od początku tej pandemii, na początku zaczęli zajmować się krajami zachodnimi, żeby doprowadzić ich do upadku ekonomicznego, żeby ich lekko osłabić Zachód, bo przecież te duże restrykcje, które były w zachodniej Europie, a najbardziej one były we Włoszech.
Tak, to prawda.
Włochy, Australia i Kanada. A chodziło tylko wyłącznie o to, żeby Włochy przygotować do tej wojny bardzo osłabione. I przez te 2 lata takich silnych restrykcji Włosi ekonomicznie bardzo dużo stracili. Tak się wydaje, że Włosi tutaj w tej wojnie no, są daleko, tak? Ale ostatnio okazuje się, że najwięcej tych oligarchów rosyjskich zainwestowało we Włoszech. Mówiło się tak: Cypr, Malta, Anglia, a ostatnio wyszło, że te najpiękniejsze zamki, wille we Włoszech wykupili oligarchi rosyjscy. A teraz powiem część tą wschodnią. Polska i całe te kraje słowiańskie nie odczuły tak za bardzo tej sytuacji COVID-a, bo już ta część przygotowywała się do wojny. I zaraz jak tutaj we Włoszech powstał ten COVID, to ja zaraz powiedziałam, że bo do Polski wkroczyły wojska amerykańskie. I ja zaraz mówiłam Włochom, że tutaj chodzi coś o kwestię uporządkowania. Mówię, nie skończyła się druga wojna światowa, bo jeszcze nie ma paktu pokojowego między Polską a Niemcami.
Tak.
I jak zauważyłam, że do Polski przyjeżdżają wojsko amerykańskie, tak już wyczułam, że tutaj będzie chodziło o zmiany granic. I teraz często się mówi właśnie o podziale Ukrainy. No, mówi się, że ten kawałek Ukrainy, tam Lwów, on będzie przyłączony do Polski, no, że kawał tam ma powstać
Jerozolima.
nowa Jerozolima, a jeszcze i kawał ma wziąć Rosja. No ale no, dużo się w Polsce o tym mówi, ale rzadko kto mówi o tym, że ta wojna to jest też taka wojna duchowa i religijna. Przecież z jednej strony Broń błogosławią księża katoliccy, tak? Z drugiej strony błogosławią prawosławni. Więc to jest wojna też tak samo dwóch religii. Rzymskokatolicka z prawosławiem. I te dwa kościoły, ten kościół moskiewski, bo ja nie mówię Konstantynopol, kościół moskiewski i kościół rzymski, oni przez 1000 lat skrywali tajemnicę, bo obydwa kościoły do tego dokonali zbrodni na kościele słowiańskim. I bardzo dużo osób myli Kościół słowiański, myli to z pogaństwem.
A no właśnie.
I zaraz jak się zaczyna mówić o kościele słowiańskim, to zaraz osoby już to łączą z rodzimowierstwem. Nie, to nie ma nic wspólnego z rodzimowierstwem. Jest to Kościół katolicki, który został zniszczony przez te dwa kościoły, które teraz walczą na terytorium Ukrainy. I jeden kościół, teraz jak ktoś zobaczy na mapę, tam, gdzie słowiańszczyzna została podporządkowana rzymskiemu kościołowi, to były mordy biskupów słowiańskich przez biskupów niemieckich i francuskich. A po drugiej stronie, tam gdzie widzimy religię prawosławną, byli mordowani przez prawosławie to moskiewskie. Mówi się, że no ostatnio arcybiskup Vigano powiedział, że nazwał Moskwę trzecim Rzymem. Nie, jest to błędna analiza arcybiskupa Vigano, ale on jest usprawiedliwiony, bo arcybiskup Vigano nie ma wiedzy na temat słowiańszczyzny. Moskwa nie jest trzecim Rzymem, bo jest tak, Rzym, Konstantynopol i pośrodku jest Kraków. Na początku były Morawy, a tego nikt nie mówi.
Dokładnie.
Prawdziwym trzecim Rzymem to był Kraków, bo przecież Kraków po prześladowaniu apostołów Cyryla i Metodego Siedziba była w Krakowie. I przecież arcybiskup Gorazd zarządzał całą Słowiańszczyzną, zarządzał właśnie z Krakowa.
I Gorazd to jest ten pierwszy biskup, który był po Cyrylu i Metodym, to znaczy po jednym z nich, prawda?
Tak, tak, oczywiście, oczywiście. I tutaj mamy na terytorium,
Czyli to jest tak jak, przepraszam, że pani przerywam, ale musimy to wytłumaczyć naszym widzom i słuchaczom, że tak jak przyjmuje się, że biskupem Rzymu jest nazywany potocznie apostolik servus Dei Servi, czyli dzisiaj papież, a to jest w sumie biskup Rzymu, tak przyjmowało się, że biskup Wielhradu, Welehradu, czy biskup teraz Krakowa, czyli Marek Jędraszewski, jest jakby z automatu ipso facto patriarchą Słowiańszczyzny. Znaczy, jeżeli przyjąć, że oni właściwie nominowali, my się z tym nie zgadzamy, ale żeby to uświadomić, że w tym sensie jest to drugi Rzym, że jest to inny ryt tej samej religii, także to ryt słowiański, religii, nawet bym się odważył powiedzieć rzymsko-konstantynopolitańsko-katolickiej, prawda?
Tak,
Bo Cyryl i Metody mieli zgodę i Rzymu, i Konstantynopola.
tak, to był, tak, i to był, tak, i to był Kościół właśnie ten ryt słowiański, dopóki on był, nie, Kościół Konstantynopol i Rzym nie oddzielili się, tak?
No i można... Tak, proszę bardzo.
Ale jak już zaczęły być, tak, tak,
To był taki łącznik, prawda? Bo to było spoiwo, czyli można powiedzieć to, co nawiązywał Jan Paweł II, mówił o dwóch płucach, a my byliśmy jakby tułowiem, w którym tym, czyli jako liturgia słowiańska, w którym te dwa płuca mogą oddychać.
tak,
Czyli płuco rzymskie i konstantynopolitańskie mogło oddychać tylko w tułowiu słowiańskim.
tak, które łączyły. Tak, właśnie, tak, właśnie ten ryt słowiański, bo on był najbardziej uduchowiony, bo niestety ten kościół, kościół rzymski i kościół z Konstantynopolu, oni stały się tak jakby dwie, to znaczy nogi Konstantyna i oni za bardzo połączyli się ten sojusz ołtarza z tronem.
Czy dobrze to zrozumieliśmy, tak? Tak.
Oni poszli w materializm i władzę, a Kościół słowiański, on został wierny Ewangelii. On został wierny tej gniozie i wierny Ewangelii i nie zajmował się podbojem, tylko duchowością. Był to
Czyli, tak?
a dlaczego upadł ten kościół słowiański? No bo jak stał się agresywny Rzym i Moskwa, no bo Ukraina, trzeba to powiedzieć, że Ukraina przyjęła też w rycie cyrylometodiańskim i oni mieli identyko w tym samym rycie. I jak Polskę niszczyli biskupi niemieccy, tak na Rusi niszczyła Moskwa, bo Moskwa chciała po prostu, znaczy mówi się Konstantynopol, ale to już powoli Konstantynopol powoli, powoli upadał, tak? I tak samo Rzym upadał, bo Rzym przejęły Niemcy, święte cesarstwo narodu niemieckiego, a Konstantynopol zaczął przejmować, Moskwa zaczęła dominować.
Ale Turcy też, Osmańczycy, czyli islam, prawda?
Tak, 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 oczywiście.
I teraz, żeby to uporządkować, pani Doroto, bo tu się klaruje pewna wizja, czyli z dzisiejszej perspektywy prawosławie, nazwijmy je tak, żeby ludzie zrozumieli, czyli to nie jest do końca prawosławie, bo to jest religia grecko-katolicka, to jest inny ryt tylko i nie powinniśmy nawet mówić prawosławny, tylko ryt chrześcijański, ukraiński, czyli jakby to kijowski, konstantynopolitański może tak. No jest jakby w obrębie oddziaływania Konstantynopola, który jest podbity przez Turcję, czyli przez islamistów, ale jest to pewna część jakby, no niech będzie już prawosławia, która niemiła jest Rzymowi, papieżowi i niemiła jest patriarchowi Moskwie, tak? Bo to jest ta część, którą chciał Chrobry połączyć, czyli ta część słowiańska, nazwijmy sojusz Krakowa z Kijowem, że Kraków i Kijów byli blisko siebie, nawet przyjmuje się, że święty Stanisław pochodził gdzieś tam z Wołynia i tak dalej, że te religie poprzez nawet Unię Brzeską, czyli Unia, jakby to powiedzieć, religijna, że tu jest możliwość jakby połączenia się, bo to jest tylko kwestia tak naprawdę języka, rytu, ale w sensie jakby tutaj zwierzchnictwa, no jest taka możliwość w każdym razie, tak? W każdym, znaczy i wychodzi na to, że papiestwo, znaczy jest tu pewien problem, jakbym chciał, żeby pani się do tego odniosła, ponieważ objawienia fatimskie, trzecie czy czwarte, chyba trzecie w lipcu, 13 lipca 1917 mówiły wyraźnie, że poświęćcie Rosję, jeżeli Kościół ma nie zginąć, a dokładnie jeżeli Rzym ma nie zginąć, bo tu chodzi o ten rzymski Kościół, to należy poświęcić Rosję Niepokalanemu Sercu Maryi. Coś poświęconego jest coś szlachetnego, tak? I żeby biskup Rzymu z innymi biskupami poświęcił Rosję Niepokalanemu Sercu Maryi. Ten wymiar jest dosyć niezrozumiały, jeżeli Rzym ma nie zginąć. No bo przyjmowało się, przynajmniej w 17 roku jeszcze nie była ta rewolucja, bo ona nie wybuchła, bo to był maj, ona dopiero za chwilę wybuchła, że Moskwa jest prawosławna, ale w rycie, no właśnie moskiewskim, czyli można powiedzieć, no jeszcze w łączności z Kijowem, bo to były czasy, kiedy była łączność z Kijowem. Ale już wtedy jakby ktoś zauważał, no to w tym przypadku Matka Boża, że Rosja jest jakby w złym, w błędnym rycie, że popełniła błędy no, błędy wiary, można powiedzieć, tak? I że trzeba ją wciągnąć jakby w otchłań Rusi Kijowskiej, a nie odwrotnie. To, co robi Putin, on chce w drugą stronę jakby, prawda? I jakby i Putin nie spełnia tych ślubów, no i papież, który po wojnie, to można powiedzieć, to już jest po herbacie, że Franciszek się na siedząco składa te śluby, ale wydaje się z naszej perspektywy, że to jest za późno. Myśmy o tym mówili, apelowaliśmy w zeszłym roku, w takim orędziu z 13 maja zeszłego roku, żeby biskupi świata, papież i biskupi polscy złożyli takie śluby. Oni tego nie złożyli, ale żeby pani spróbowała wytłumaczyć, jak pani rozumie to przesłanie, czy pani się wydaje, że to było dobre, co zrobił Franciszek i czy rzeczywiście ma szansę wygrać, no przynajmniej na krótką metę w tej chwili, ta pseudoreligia, czy to prawosławie, które chyba nie jest żadną religią chrześcijańską, czyli ma podbić Ruś Kijowską, bo nic się nie mówi o tym, prawda? Porozumienia w tej chwili, które są zawierane, one dotyczą na przykład, że ma nie wejść NATO, ma coś tam, coś tam, do Unii możecie wchodzić, ale nic się nie mówi o tym, jaka będzie, a przypuszczam, że o to generalnie chodzi, jaka będzie więź patriarchatu Moskwy, czy pseudopatriarchatu Moskwy, jako pseudoreligii po prostu, z prawdziwym patriarchatem Kijowa, czyli który podlega patriarchatowi, czyli władzy zwierzchniej Konstantynopola, jako drugiemu Rzymu. I jak pani to widzi w kontekście jeszcze Krakowa, tak, który siłą rzeczy dla nas, przynajmniej dla mnie, dla nas króla elekta, jest duchową stolicą liturgii słowiańskiej, którą trzeba odrodzić, tak, bo to jest nasz ryt, on jest bardzo spójny z naszym charakterem i po prostu to trzeba odrodzić. Zresztą to nigdy do końca nie umarło, powiem tylko taki dzisiaj opatrznościowe zdarzenie, że dzisiaj na placu Marii Magdaleny, tam gdzie byliśmy ostatnio, przed kościołem jezuickim, tam gdzie jest tych 12 apostołów, w tym Maria Magdalena, była pochowana urna Krzysztofa Pendereckiego, tak? Taki opatrznościowy jakby znak, że ten plac jakby wielokrotnie był wymieniany, bo tam się zebrała ludność Krakowa poza kościołem, tam był prawdopodobnie ten ekran i coś tam się jeszcze działo i że on ma jakby takie duchowe, znaczy jeżeli ja to słyszę w trakcie transmisji 20 razy, że plac Marii Magdaleny, plac Marii Magdaleny, to dla przeciętnego człowieka nie robi to żadnego wrażenia, ale przecież nie ma w Polsce placów Jezusa Chrystusa, tak? Nie ma w Polsce placów Matki Bożej. No nie ma czegoś takiego. Natomiast w Krakowie jest plac Marii Magdaleny. Oczywiście to nie jest ani Matka Boża, ani Jezus Chrystus, ale jednak no nie ma placów za dużo, może tam niech są, ale jakby pani to ogarnęła i spróbowała to syntetycznie jakoś ogarnąć, o co ta wojna religijna się toczy, tak? I czy tu jest rzeczywiście chęć, żeby papiestwo zrealizowało swój projekt, no byśmy powiedzieli, zabijania słowiańszczyzny, bo jeżeli oni już zabiją tą słowiańszczyznę w Kijowie, znaczy, przepraszam, tą liturgię słowiańską w Kijowie, a mają już właściwie ją zabitą w Konstantynopolu, bo tam są Turcy, to można powiedzieć, że Rzym w perspektywie 1000 lat, bo za niedługo będzie w 2054 1000 lat schizmy, no to może się uznać za zwycięski, tak, po 1000 latach. No Konstantynopol podbity, Kijów podbity, prawda, przez Moskwę. Także słowiańskiej liturgii już zapomnijcie. Jak pani to widzi, ten aspekt jakby?
To znaczy, ja widzę tak, że
Chyba światła brakło, tak, w Rzymie? <laughs>
a to włączę.
A tak, bo nie myślałem, że bo tam są jakieś wyłączenia.
Ja widzę tak, ten ryt słowiański, nam tylko zabrali liturgię. Tylko nam zabrali liturgię, ale ona trwała jeszcze do XVI wieku, a w Chorwacji to jeszcze do Soboru.
A chyba na Słowacji to w ogóle do dzisiaj, w dwóch postaciach.
Tak. No właśnie. A to można, jak to się mówi, w ciągu miesiąca wprowadzić. To nie jest problem.
Tak, to prawda.
Jak Polacy chodzą na mszę trydencką, a liturgia Jana Chryzostoma jest naprawdę bardzo podobna do liturgii, do tej boskiej liturgii, która była odprawiana, jak papież Bergoglio pojechał na Słowację.
Trydencko. Dokładnie.
I to jest przepiękna liturgia. I my nie powinniśmy walczyć o liturgię jakąś tam łacińską, tylko przywrócić wrócić do naszych źródeł, do przepięknej liturgii do boskiej. I nazywa się boska liturgia, nie trydencka, tylko boska.
Tak.
To już sama nazwa mówi, że to podchodzi od Boga. Ja bym się za bardzo tutaj nie martwiła tym, bo to nie jest problem, żeby połączyć kraje słowiańskie, bo teraz się bardzo mówi o połączeniu Ukrainy z Polską. I ja później do tego dojdę, jak można duchowo tylko połączyć te dwa kraje.
Proszę, proszę.
A przecież my z dziada pradziada, pomimo że zaborcy całe te chcieli zlikwidować Słowian, tego się nie dało. Nawet te nasze zabory nie dopuściły do tego, że nie utraciliśmy my ten obrządek. Nam z dziada pradziada, bo przekazali rodzice. I my żyjemy w tym obrządku, tylko jesteśmy okłamywani, że to jest obrządek, że to są święta, że dostaliśmy je z Rzymu. To jest kłamstwo. Jeżeli my będziemy wiedzieć prawdę, skąd my to mamy, to sprawa jest bardzo
Prosta.
Bardzo prosta do rozwiązania. Także my w ogóle żeśmy tego nie utracili, bo zaborca mógł nam zakazać języka, bo tak było w zaborach, że w zaborze pruskim trzeba było uczyć się niemieckiego, w austriackim niemieckiego była nauka, a w rosyjskim rosyjskiego. Ale zaborcy jednej rzeczy jest niemożliwe u człowieka: wydłubanie mu oczu. I oni tego nie mogli nam zrobić i my żeśmy zawsze obserwowali, jak dziadek, jak babcia, jak mama przygotowywuje święta, tak? Te wszystkie obrządki. Także tego oni nam nie wymazali. I my ten obrządek słowiański, my go mamy. Nie dało się go zniszczyć.
W genach.
A to, że zniszczyli liturgię, to nie całkiem ją zniszczyli, bo była odprawiana na Słowacji, tak?
Tak.
Więc o co tutaj teraz chodzi? Jeżeli chodzi o Rzym, no to wystarczy przestudiować Księgę Daniela z Apokalipsą, bo mówi się, że żyjemy w czasach apokaliptycznych. Więc jest wyraźnie opisane, że Rzym jako papiestwo zostanie spalone w ciągu jednej godziny. I to będzie wyrok, nie wyrok boski. I upadek jest tam wyraźnie opisane, że zostanie spalona w ciągu jednej godziny i ludzie jeszcze będą płakać, bo tak ta nierządnica zwiodła cały świat. I upadek Rzymu doprowadzi, że Rzym, Bergoglio, przecież papież Bergoglio, on się nie przedstawił, że jest papieżem. On się przedstawił, że jest biskupem Rzymu, bo on powinien być biskupem Rzymu, a papiestwo powstało dopiero później. Jak się studiuje historię Włoch, to papież jest to tytuł cesarza rzymskiego.
Tak.
Pontefice Maximum, tak nazywał się cesarz rzymski. I Rzym upadnie jako władza, no bo Rzym po prostu poszedł, tak jak jest opisane w Księdze Daniela i w Apokalipsie, poszedł, zbłądził, po prostu wszedł w nierząd z królami ziemi, pisze z królami ziemi. I z jakimi królami ziemi ostatnio rządzi papiestwo? No nie ze słowiańskimi, bo królowie słowiańscy zostali wszyscy zniszczeni.
Dokładnie.
Także słowiańszczyzna nie jest tam opisana, że dopuścił się nierządu bo to chodzi o papiestwo, bo ta nierządnica to jest papiestwo, że dopuścił się nierządu. Nie można powiedzieć, że nierządu z królami słowiańskimi, bo wręcz przeciwnie, królów słowiańskich się eliminowało albo robiło się wszystko, żeby na Słowiańszczyźnie nie było królów, nie było królestwa.
Dokładnie.
Zostały tylko królestwa w zachodniej Europie.